Zasięgi, zasięgi, znowu YouTube przyciął. Przecież robię ten zdupping, robię itp, itpitd i zdupping. Tyle dobrego. I znowu przyciął. Ale chwila, przecież mamy marzec. Czas na nową fryzurę. No prawie bym zapomniał. No i teraz jestem edgy, teraz jestem fresh. O, ktoś dzwoni. Halo? TVN? Jutro u was? Nie no, jasne, przyjadę, nie ma problemu. Że też mnie jeszcze zapraszają do tego TVN-u. Pewnie nikogo innego z YouTube'a nie znają. Nie Maciek, nie myśl tak, myśl pozytywnie, nie bądź negatywny. To dlatego, że jesteś bardzo śmieszny. Maciek, tak myśl. Dobra, czas coś nagrać. Śmieszne czy nie, liczy się sztuka.
Ten znowu lezie do tej piwnicy.
Zazdrościsz, bo jestem znanym YouTuberem.
Srerem.
Co?
Gówno! Jesteś nieśmieszny!
Idę kręcić zdupping.
Spiździ!
Nie znają się, nie znają, nie doceniają. A ja mam w głowie tyle pomysłów. Nie wszystkie moje. Nie rozumiem, czemu YouTube tak mnie traktuje. Te wszystkie zasięgi tak szybko spadają. Mam pomysł. W kwietniu przefarbuję sobie włosy na czerwono, w kolorze trawy. Haha, ale to zabawne, ale to kreatywne. Dupa.